Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży Chevroleta Captiva dwa tysiące ósmy rok, dwulitrowy diesel sto pięćdziesiąt koni, wyposażony w automatyczną skrzynię biegów klasyczną. Auto w najbogatszej możliwej wersji wyposażenia, chyba bez elektrycznego szyberdachu, jest wszystko. O wyposażeniu zaraz troszeczkę więcej. Samochód jest bezwypadkowy, dwa elementy mają drugi lakier. Już naprawdę nie pamiętam, ale napiszę w ogłoszeniu lewe tylne drzwi i błotnik albo prawe tylne drzwi i błotnik. Nigdzie nie przekracza to tam dwustu mikronów. Cały samochód tak jest w oryginalnym lakierze. Żadne śruby, błotniki, maski, drzwi, nic nie było odkręcane. Wszystkie szyby są oryginalne. Co jest ważne, samochód był w Europie Zachodniej, bo sprowadzany był do kraju w piętnastym roku. Wszystkie szyby mają takie oznaczenie, także no to jest dowód na to, że samochód fabrycznie został oznakowany gdzieś za granicą w ten sposób i do dzisiaj posiada wszystkie oryginalne szyby. Alufelgi osiemnastocalowe z oponami letnimi, dwudziesty tydzień, dwudziesty rok, opony letnie w bardzo, bardzo dobrym stanie Hankooka. Do tego są drugie felgi stalowe z oponami zimowymi, także w bardzo dobrym stanie. Dwa kluczyki, piloty od alarmów. To jeżeli chodzi z zewnątrz. Auto ma bardzo fajny bagażnik, belki poprzeczne, są do tego kluczyki, także to nie jest tak, że jest to dożywotnio i coś tam zginęło, można je odkręcić. Kluczyki są dwa dostępne. Auto ma elektrycznie składane boczne lusterka, ma dodatkowo chromowane klamki, spryskiwacze reflektorów są, działają. Nie ma korozji, nie jest poobijany, nie jest porysowany, nie jest pognieciony. Tu może jakaś taka kosmetyczna jest przyciereczka mała, można to jeszcze jakoś tam zaprawić. Tarcze, klocki w bardzo dobrym stanie, skrzynia biegów, silnik pracują idealnie, odpala samochód fajnie, nie kopci, nie dymi. Gdzieś tam odświeżałem parę dni temu końcówki układu wydechowego, jak widać, nie są ukopcone. Auto dobrze odpala, ma moc, turbina nie gwiżdże, skrzynia nie przeciąga, nie ma żadnych uderzeń, jeżeli chodzi o bieg wsteczny, czy, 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 czy w czasie jazdy nic się nie dzieje przy gwałtownym dodaniu pedału gazu. Jest tryb ręczny, jest to wersja siedmioosobowa, dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów przejechane. Auto na chwilę obecną uważam, warto by było zrobić rozrząd, jest tutaj pasek, ponieważ nie mam informacji od poprzedniej właścicielki, kiedy i czy był zmieniany. No i olej, filtry. Jeżeli chodzi o hamulce, zawieszenie, to wszystko działa bez zarzutu. Oświetlenie, wyposażenie, już mówiłem, zawieszenie działa bez najmniejszych problemów. Podwozie byłem, oglądałem, nie ma korozji, jest bardzo ładnie zachowane. To jeżeli chodzi o stronę zewnętrzną. Numer V I N u podam w ogłoszeniu.
No właśnie, tutaj widać również na przedniej szybie oznakowanie fabryczne. Więc to jest jakby kolejny dowód, że samochód nie brał udziału w żadnych poważnych kolizjach. Tak jak mówię, dwa elementy, drugi lakier, reszta wszystko jest w porządku. Wszystkie drzwi zamykają się na dotyk. Bardzo ładnie. Auto ma uczciwy przebieg. Oczywiście proszę wziąć pod uwagę, że jest to szesnastoletni samochód. Chcąc nawet liczyć po dwadzieścia tysięcy kilometrów rocznie. Chociaż nie są to samochody, które wykonują nie wiadomo jakie przebiegi. dwieście siedemdziesiąt tysięcy jest z przebiegiem uczciwym, wpisywanym na fakturę. Zresztą samochód jest od piętnastego roku w kraju, jest pełna historia w cepiku. Wszystkie szyby elektryczne działają, jest podnoszona, uchylana osobno tylna szyba. Zaraz pokażę, jak to działa w bagażniku. Fotel kierowcy ma pełną regulację we wszystkich płaszczyznach elektryczną. Lusterka można z boku złożyć całkowicie na ciasnych parkingach. Elektryczna regulacja lusterek działa, ściemnianie działa, tempomat, sterowanie audio z kierownicą działa. Zresztą skóra na kierownicy, czy nawet same fotele, to wszystko wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Yy, fotel kierowcy grzeje, pasażera nie siedziałem, nie sprawdzałem, klimatronik działa bardzo fajnie. Tutaj jest wysuwana nawigacja, można podpiąć kamerę cofania, natomiast steruje się tym pilotem i ten pilot był zalany kolą, więc trzeba by było go pewnie rozebrać, przeczyścić, może jakieś ścieżki, ścieżki tam posprawdzać. Yy, Na ten moment nie potrafię go uruchomić. Tutaj są no, przeróżne schowki, schóweczki i tak dalej. Jest Parrot, zestaw głośno mówiący pod Bluetooth, klimatronik, jakiś system kontroli zjazdu z wzniesień, komputer pokładowy, lusterko samościemniające, schowki pod sufitem. No, bardzo fajny, funkcjonalny samochód. Yy, oparcie tylnej kanapy ma regulowany kąt. Można sobie, tak jak tutaj widzicie, zmienić kąt oparcia. Fotele z tyłu również ładne, nieporwane, niepoprzecierane, niezmęczone. Yy, Ok. Szyba, tak jak mówiłem, jest osobno uchylana. Wszystko działa. Tak to się prezentuje, tak to wygląda. Kiedyś nie rozumiałem tego bajeru, natomiast użytkowałem samochód prywatny z taką uchylną szybą i przyznam szczerze, brakowało mi później z czasem tego. Z tego co wiem, w fabryce te listwy tutaj często obijały o karoserię i tam jakieś purkle wychodziły, więc ktoś tu, z tego co wiem, tak przyjechał z Niemiec. W jakiś tam sposób sobie to zabezpieczył jakimś takim, nie wiem, skóra, co to jest, coś bardzo miękkiego. Nie ma tutaj nigdzie purchli. Yy, Tak samo na rantach, drzwi od spodu. Tu zapewniam, jest czyściusieńko wszędzie, bardzo ładnie, nie ma, nie ma najmniejszych problemów, jeżeli chodzi o stronę korozyjną.
Schowki, lewarki, przepraszam, gaśnice, to wszystko jest. Roleta jest, fotele unosimy w ten sposób. Później będę wyciągał rolety, nie mam aż tyle czasu. Szóste, siódme miejsce można postawić do pionu. Auto można oglądać w miejscowości Skrzeszew koło Legionowa, koło Wieliszewa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy. Mieszkam, pracuję u siebie, auto stoi prywatnie u mnie na posesji, nie w komisie, więc można oglądać samochód także wieczorami, w weekendy, sobota, niedziela, zapraszam. Tak to wygląda. Aha, no i brakuje mi ręki. No ten fotel się podnosi do góry i tutaj mamy szóste, siódme miejsce, możemy wsiąść do samochodu yy, przez te tylne drzwi. Tutaj jest też jakaś mała obcierka, ale naprawdę to już tak mówię e, profilaktycznie, żeby nie było rozczarowań przy oględzinach. Nie rzuca się to w ogóle w oczy, e, nie ma z tym problemu. Przegląd jest do stycznia przyszłego roku techniczny. E, w ogłoszeniu podam e, historię samochodu w Cepiku. Mam ją także wydrukowaną. Brakuje mi ręki. O, tu mówię o tym pilocie do nawigacji. Jego trzeba by było sprawdzić, co tam się dzieje z tymi ścieżkami. Dobrze, tutaj podam numer rejestracyjny, data pierwszej rejestracji oraz numer W I N u. Co więcej mogę powiedzieć? Jakiś dysk twardy na płytę S D. Wszystko, wszystko, wszystkie elektryczne szyby, fotele, to wszystko w aucie jest sprawne. Mój numer telefonu pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Yy, proszę dzwońcie, mam na imię Piotr. Yy, wystawiam fakturę V A T marża, więc kupujący nie musi płacić podatku P C C w Urzędzie Skarbowym od wzbogacenia. Yy, auto będzie dostępne na większości polskich portali. Na jednych jest więcej zdjęć, na drugich mniej. Otomoto, O L X, Gratka, Sprzedajemy kropka P L, Marketplace i wiele, wiele innych. Filmik będzie dostępny również na YouTubie, TikToku. Masz ochotę oglądać moje oferty samochodów, możesz zasubskrybować mój skromny kanał, dać łapkę w górę. Coś Ci się nie podoba, zadzwoń, nie hajtuj, nie pisz głupot. pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Możemy temat przegadać, jeżeli gdzieś podałem nieprawdę czy coś, zmienię to, poprawię, znalazłeś jakieś uchybienie, coś zauważyłeś. Serdecznie zapraszam. Chevrolet Captiva, dwa tysiące ósmy rok, dwulitrowy diesel, sto pięćdziesiąt koni, pełny automat, wersja siedmioosobowa, najbogatsza możliwa wersja bez szyberdachu elektrycznego, dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Cenę podam w treści yy, oferty.
pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Zapraszam, Piotr.